Tak, witam serdecznie, moi drodzy. Nazywam się Bartosz Zalewski. Drugi odcinek, moi drodzy, drugi odcinek, trzeci właściwie już podcastu na żywo. Nie będę przedłużał, nie ma po co. Znacie ich, kochacie. Zróbcie dla nich wielki hałas. Przed wami pozostali prowadzący. Cezary Ponttefski, Martyna Cytryna, wielkie brawa! Tak jest, proszę zasiąść. Dzień dobry. A, no dobra, no to ja tam usiądę. Nie ma problemu, tylko że brakuje jednego mikrofonu, Cezary. Jak zwykle musisz namieszać. Cudnie. Moi drodzy.
Nie, tam jest jeden jeszcze.
Raz, dwa.
Cztery są.
Tak, nie, po prostu jakby tam była, bo jest kabel, wynika stąd, więc lepiej jakby dwie osoby były z kablami tutaj, a ta bez kabla na wychodku. Tak jak wy na przykład byliście na imprezach rodzinnych, to czy przypadało wam siedzenie tam najbliżej kuchni, bo to u nas się na to mówiło na wychodku, to była ta osoba, która musiała tam pomagać w kuchni, nosić talerze, tam uspokajać sumienia.
Mhm. Mhm. U mnie zawsze podział na taki był pokój dla młodzieży i dla dorosłych na przykład.
Aha.
To nie wiem, czy no to...
A co robili w pokoju dla młodzieży?
<laughs>
Czytali Zmierzch?
Tak.
U mnie to się mówiło, że mama jest zawsze na wylocie.
A, tak.
Czyli z domu mu się wypierdala.
Nie rozwiedli się, <laughs> tak, ale mogła sugerować. Więc mama była zawsze na wylocie, a chyba my mieliśmy tak, że bo byłam najmłodsza z rodzeństwa, też tego ciotecznego. No i jak się pojawiło dziecko młodsze ode mnie, to wtedy miałam zezwolenie, żeby siadać na kanapie tu na górze.
A, wy mieliście wielopoziomowe mieszkanie, tak.
Rodziną, tak, wielopoziomową rodzinę, tak kanapami po prostu, żeśmy się...
Jak surykatki trochę.
Dokładnie.
I też tak, nie, ale to, bo ja nie wiem, pomagaliście sam swoim rodzicom w kuchni, czy raczej nie robiliście tego? Towarzysze. Nie wiem, dlaczego tak się nieoznaczenie odezwałem, po prostu jakbyśmy...
No chyba tak. No coś tam pomagaliśmy.
Pomagało, tak.
No to zobaczymy. Zapraszam waszych rodziców.
<laughs> Tak się składa, że są tu z nami.
<laughs> Prawda czy wyzwanie?
Tak. Ja od razu chciałem powiedzieć, że ja dzisiaj przepraszam, bo jest taka sytuacja, że moja mama jest bardzo dużą fanką jednego z naszych gości i ja nie będę dzisiaj przeklinać. Także jeśli ktoś lubi jak bardzo, jak ja przeklinam, przyszedł dlatego, to niestety, ale ja dzisiaj nie będę przeklinał.
Ceduję na tego. Martyna w takim wypadku będziesz musiała przejąć przekleństwa Cezarego.
Dobrze, kurwa, nie ma problemu. Ale też a propos, bo uruchomiłeś niektóre jakby wspomnienia też, jeżeli chodzi o rodziców. Ja na studiach pracowałam dużo w gastronomii a propos pomagania i to mnie strasznie wkurwiało, że jak mama mnie odwiedzała, kiedy robiłam gofry, a robiłam ich 8 miesięcy dzień w dzień, i przychodziła i mówiła, żebym się tak w domu sprzątała. I ja miałam wtedy naprawdę ochotę tam napluć, <laughs> ale nie
Mhm.
Tak.
zrobiłam tego, bo bardzo ją kocham.
Tak.
Więc tak.
Robiłaś to obcym ludziom.
Dokładnie tak.
Ale że ona przychodziła do ciebie do pracy i miała pretensje, że wykonujesz swoje obowiązki poprawnie? Dobrze rozumiem?
No, żebym w domu tak robiła.
Aha, rozumiem.
A.
Miałam takie...
Ale w domu też ci groziła płaca 6,50 za godzinę?
Poniekąd.
No, były też piękne. Pamiętacie, ile była wasze...
Ja się tak obsunę, bo mnie denerwuje, że ostatnio nic.
Spokojnie, to niezręczność jest drugą nazwą tego spotkania. Tutaj się wszyscy czują tak dziwnie.
<laughs>
Ale cieszę się, że przyszliście. Tutaj szybkie pytanie jeszcze do was. Czy właśnie a propos, pamiętacie, jaką mieliście stawkę godzinową za pierwszą swoją pracę?
Moja była za darmo. Nie dostałam ani grosza, a miałam dostać, a miałam dostać.
Nie liczę, że... O, brawo, brawo, brawo.
Więc
Zaczął klaskać wolontariusz Resortu Komedii. To jest bardzo ciekawe. <laughs> I to były oklaski ironiczne, szanowni
zero nam bliskie.
Dokładnie.
państwo.
Było to mnożenie przez zero, tak zwane.
Niestety.
Tak, tak.
No tak jest, ale nie, bo to jakiś wolontariat był, czy coś tam?
No nie, no miałam O Jezu. Baba mi powiedziała, idź na kuchnię. Ja mówię, dobra, idę. Ona mówi, zmywaj. No i ja zaczynam zmywać i to miałam być taki, wiesz, weekend próbny.
Okej.
I
A bo już przez chwilę myślałem, że to Oliver Twist mi to opowiadasz po prostu.
ja mówię, zimna woda. Ona mówi, znowu zepsuło się coś. I ja cały weekend, całe dwa calaki w zimnej wodzie zmywałam.
Aha.
Jać.
I potem nie dostałam pieniędzy.
I nie dostałeś pieniędzy za to.
Tak, bo poniekąd powiedziałam o jakiejś ciąży innej dziewczyny i ona powiedziała, że nie chce aferzystek. What the fuck?
Zaraz, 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 zaraz. Ale ta historia skręciła mnie.
A żal mam do dziś. Żal mam do dziś.
No wyraźnie.
Czy urodziło?
I nie <laughs> Ale pięknie, jakby ta kobieta urodziła i to dziecko twoją zapłatę trzymało w ręce.
Nie interesuje mnie to. Także... Tak. A ja bym ją wtedy złapałabym go i kurwa do zimnej wody.
Tak. <laughs> No jest, i tak o.
No i by był krąg życia.
Ja ciebie chrzczę na pomywaczkę.
Tak, dokładnie.
A ty, Cezary, pamiętasz monetę swoją?
No ja tak, ja pracowałem, zbierałem wiśnie, ale tylko to był to inny.
Byłeś szpakiem po prostu.
Tak.
<laughs>
Tak. I ta praca polegała na śpiewaniu życzeń urodzinowych dla siostry. <laughs> Happy birthday to you, Marlena. To był taki żart, bo Michał Szpak tak kiedyś.
A no kurwa.
Myślę, że całkiem niezły.
Tak.
I zbierałem i pamiętam, że to nie było takie rozliczenie godzinowe, bo byśmy przecież siedzieli i bąki zbijali. I ja zarobiłem 301 zł 25 groszy w ciągu 5 dni.
O, wow. A ile godzin to jest?
Jak na tamte czasy, no teraz to inflacja, prawda?
<laughs>
Ale to był naprawdę dobry pieniądz.
No, prawda, 6 dych dziennie, tak?
Tak.
No tak. No to jeżeli robisz 8 godzin, no to pomnóżmy jedno przez drugie. Trochę poniżej 8 złotych za godzinę.
No słuchaj, no tak.
Ale to ja miałem stawkę 4,50 za godzinę.
A co ty żeś tam robił?
Połowę roboty czyjejś. <laughs> Nie, ale <laughs> w magazynie, naprawdę. Bo byłem bardzo nieletni A magazyn był rzeczy bardzo nielegalnych. Nie, po prostu tak płacili w mojej miejscowości ukochanej, gdzie zresztą teraz jest centrala FM Group. Nie wiem, czy ktoś kojarzy, co to jest, ale to jest taki multilevel marketing, który sprzedaje te... Psiknął cię kiedyś ktoś tak, taką fałszywą perfumą, mówi, pachnie prawie
Perfumy. Ej,
Nie,
tak samo.
ja słyszałem, że...
ale ja to muszę powiedzieć, przepraszam,
Proszę uprzejmie.
Tak.
bo ja też pracowałam w Sephorze.
Jasne.
I słuchajcie, to jest wspaniała historia. Warto czekać. Tam krasowała taka złodziejka. I jakby, bo wiadomo, że jak idziesz do Sephory, sobie wyobrażasz perfumerię, co tam, co można nakraść? No to jak już masz kraść, to jakieś perfumy, tak? A no nie, bo była baba, słuchajcie, która odgryzała testery szminek. I ją złapali w Arkadii, niestety nie na moim sklepie i mam takie, ja bym chciała to zobaczyć. Jak przychodzi ochroniarz, czekaj, jak przychodzi ochroniarz i mówi do niej, wypluj.
Bo jej się odbijało szminką pewnie, co?
<laughs> I ten dylemat, nie? W sensie, to jest niesamowite, bo ja bym na to nie wpadła.
Ale jakie piękne wnętrze miał.
A ona?
Przepraszam,
<laughs>
Bogate.
ja tylko się wtrącę, bo jeśli państwo nie znają tutaj gdzieś tam naszego podcastu, to ja jestem taką osobą, która mało się odzywa i odpowiada za to, że słucha i jak wpadnie jej żart słowny, to mówię. I ja właśnie taki mam teraz, <laughs> że moja dziewczyna kiedyś właśnie też aspirowała do pracy w Sephorze i się bardzo obawiała, że się nie dostanie. A ja mówię, oj, na pewno ci dadzą Sephory.
O Boże.
No i cóż, nam pozostaje prócz zaprosić pierwszego gościa.
Tak jest!
Będzie to, kto chce zapowiedzieć?
Ja, mój serdeczny kolega, pan literat, a co ma do powiedzenia?
Proszę cię uprzejmie.
Zobaczycie na pewno wiele wspaniałych rzeczy. Grzegorz Uzdański, wielkie brawa!
Cześć Grzegorz! Dobrze cię widzieć.
Jakby to, <laughs> wymieniliśmy się, jakby to nie były nasze ręce, tak trochę. <laughs> Jakby pożyczone.
Czy to działa?
Czasem ma się takie wrażenie o części ciała, że jest na przykład kiedy
Tak.
Zdrętwieje.
zdrętwieje, tak jest to stopa.
Tak.
Albo jak na przykład cię złapią i mówisz, że nie twoja.
To mi się często zdarza w Sephorze.
Tak.
Złapali mnie szminkę, za szminkę.
Za język. Tak.
To Jakimowicz tak mówił często.
Stwierdziłem, znaczy nie, bo znaczy nie, to nie wiem, czy tak od razu zaczynam gadać, to bez sensu, ale
Bardzo dobrze.
Słusznie. To nam oszczędza trochę pracy, ale kwestia jest...
<laughs>
<laughs> A propos pracy, bo tu w ogóle też mnie ciekawiło, czy jak ta pani łyknęła ugryzła te szminki, to czy tam jej matka mówi, nie, to szminki zjedz, ale zostaw te, błyszczyki zjedz, zostaw. <laughs> A czy pamiętasz swoją pierwszą pracę?
Zapewne.
Jak tam były zarobki? Jak to mniej więcej wyglądało?
no to niestety jest to coś, czego jako osoba O poglądach lewicowych bardzo się wstydzę, bo ja nigdy nie miałem żadnej takiej niskopłatnej, niskoprestiżowej <laughs> pracy.
A.
Jakby ja... Znaczy nie no, miałem w pewnym sensie niskopłatną.
Wiesz co, nie obraź się, ale myślałem, że powiesz jako osoba o poglądach lewicowych, że rozbijałeś strajki za młodu albo coś takiego robiłeś.
Tak, rozbijałem strajki, byłem odpowiedzialny za nerki. Ja uderzałem w nerki, była ścisła specjalizacja, nazywali mnie Nerkuś.
Ładnie.
Miałem psa Nerkusia i było idą Nerkusie, mały i duży.
Twój ojciec też był nerkowiec,
Tak, no ojciec był nerkowcem.
a drugi był sercowiec. To jest znana sytuacja.
To prawda. I nie, no więc ja w zasadzie od razu pierwsza moja praca w życiu to była praca, w której przepracowałem następnie 16 lat i to był, znaczy w sumie jest to praca niskoprestiżowa i mało płatna, czyli nauczyciel w gimnazjum, więc jakby, ale wcześniej byłem na bezpłatnym stażu półrocznym w agencji reklamowej Leo Burnett, bardzo prestiżowej. Nie dostałem ani grosza i ja robiłem takie rzeczy, bo ja jak szedłem do tej agencji, proszę państwa, to miałem takie poczucie, że będę wymiatał, w sensie, że będę <laughs> rzucał super śmieszne hasła i ludzie będą się śmiali, dawali pieniądze. Ani jedno moje hasło nie przeszło nigdy nawet tej takiej wewnętrznej, że są te kolejne sita i pierwszym sitem jest chyba ten pokój, w którym pracujesz.
Tak.
<laughs> Jakby to moje nigdy nie przeszło.
Bo tam jak wpisujesz hasło, to musi mieć jedną cyfrę co najmniej i dużą literę.
Tak. Musi mieć na przykład...
Żeby on to wtedy wiedział.
Jak będę przesadzał, to powiedzcie.
To akurat, co ciekawe, to przeszło cenzurę jego jednoosobową.
Nie, to... Tak, przeszło.
I to jest, na samozatrudnieniu jest Cezary, stąd to jest tego.
Zalewiony. Tak.
Ale to ciekawe, ten staż, czy prosto ze studiów, że dostałeś, tak?
To było po tym, jak się nie dostałem na studia doktoranckie, bo powiedziałem zgodnie z prawdą, że nie znam niemieckiego, a miałem pisać doktorat o niemieckim filozofie Martinie Heideggerze.
Czy nawet w trakcie? Aha, jasne.
Mnie spytali, czy znam niemiecki i ja błyskawicznie... Znaczy, trzeba było skłamać, to było bardzo proste, w sensie wystarczyło powiedzieć, znam niemiecki, ale ja po prostu nie bardzo, ja mam problem z kłamaniem i jakby i czułem, że też to, że to mi nie wyjdzie, że ja to powiem jakoś tak na zasadzie znam, jakby i że oni od razu mnie złapią i jakby i powiedziałem, że nie znam i wtedy oni mi powiedzieli, żebym poszedł.
Ale to by było wbrew jego twierdzeniom wtedy, prawda?
Ja wyszedłem dosłownie z płaczem, bo to jakby nawet nie musiałem potem patrzeć na listę.
Aha.
No i potem na roku bezrobocia miałem między innymi taką ofertę od mojej mamy, znaczy nie, że mama jakby, znaczy była pośredniczką. Chodzi o to, że mogłem, tak, zawoalowaną przez pośredników, pana Zorro.
Tak, zawoalowaną ofertę od mamy. Przez pośredników. Pana ojca i...
Nie no, ojciec nie wychowywał.
A, nie ma problemu.
<laughs> Że to zawsze śmieszne, jak padają takie straszne rzeczy.
Nie, ale może uczestniczył w twoim życiu zawodowym.
Uczestniczył, tak, on jakby zawsze startowaliśmy z tego samego pułapu. <laughs> Rywalizowałem z własnym ojcem. Wygrywał jako osoba bardziej doświadczona, jako byta w świecie i zawsze stawał nade mną i mówił: szczeniaku, ciągle jesteś słabszy. I w każdym razie, nie no, chodzi o to, że ja Mogłem być koło mojego domu, jest taka olbrzymi, to jest Wydział Pedagogiki i tam było też liceum, olbrzymi gmach, w chuj wielki. I ja tam mogłem być stróżem nocnym i moja praca polegałaby na tym, że ja bym siedział całą jebaną noc w wielkim, pustym gmachu i jakby coś gdzieś na przykład zaskrzypiało w odległym korytarzu, to miałem iść sprawdzić. Chuj, nigdy w życiu. W sensie, więc na szczęście ostatecznie właśnie powiedziałem mamie, jeszcze miałem tam robić drobne naprawy. Kurwa, nie umiem robić żadnych napraw, ale w każdym razie... Więc to była moja prawie pierwsza praca, potem ta agencja reklamowa nieszczęsna, gdzie ponosiłem same porażki. Naprawdę to było potworne, bardzo upokarzające, bo ja tylko i wyłącznie tłumaczyłem reklamy szminek skądinąd, naprawdę.
Oh man. Zjedz ją, między innymi była.
Tak.
Nie, tam literówkę zrobił i tam poszło, kurwa.
Tak, i jestem pośrednio odpowiedzialny za tą panią, która to są takie no, dominum fatum,
No, tak.
domino losu.
Efekt motyla i szminki. Tak, dokładnie można rzec.
Tak. Tak.
No ja nie mam więcej pytań, już jestem zaspokojony.
Ja bym się chciała spytać, bo tak w sumie nie było okazji, bo masz te nowe wiersze sławnych poetów.
A mam. <laughs> Mogę sprzedać.
A dlaczego?
O Jezu, co za żart beznadziejny. No ale no.
Ale na przykład lepsze. Ja bym tam lepsze wpisała, tak bym nazwę zmieniła. To jest mój serdeczny komplement.
Lepsze wiersze.
Lepsze wiersze.
Dziękuję.
A bardzo proszę.
<laughs> Właśnie.
To nie było pytanie, to po prostu zrób to, dobrze? Dobrze?
Nie, przepraszam, moim weszło, bo my się znamy z Martyną i mamy czasami takie wewnętrzne żarty, że na przykład ona mi mówi, co mam robić i ja to robię. <laughs> Jakby to jest, więc jakby, bo jakoś...
To nie są żarty, Grześ. To nie są żarty.
Czyli cała radość małżeństwa bez papierów, można rzec.
Tak, bez papierów, bez bliskości, bez erotyki, bez mieszkania razem.
Nie.
W zasadzie tylko przemoc.
Bez porażek.
W sensie, nie był to absolutnie żart z przemocy domowej, tylko chodziło mi jakby o...
<laughs> Spokojnie, już wiemy. Już przepracowałeś prawie jako cieć, masz w pełni kredycie, możesz tam razem siedzieć, ale ja nie wiem, czemu o pracę głównie pytałem, ale...
No tak, bo tak jakoś uszło, ale też to, co mnie ciekawi na przykład, bo tak jak mówiłeś, że byłeś nie tylko nauczycielem, ale też wychowawcą.
Tak.
I na przykład miałeś takie sytuacje, w których totalnie chciałeś jakiemuś dziecku w chuj pojechać, jakby miałeś ten dylemat, czy otworzyć japę, czy nie, w sensie jakby, czy były takie rozterki? Czy to jest możliwe?
Znaczy, żeby jechać dziecku, ja sobie to zawsze wyobrażałem.
Tak.
Zawsze sobie wyobrażałem, że wchodzę do klasy i mówię, co jest, kurwy, ale nigdy tego nie robiłem.
A, no właśnie, tak.
Znaczy, to też mało subtelny pojazd, powiedzmy sobie,
Tak, tak.
Ale kusi, ja się nie dziwię.
ale w każdym razie, ale nie, no raczej było tak, że jeśli już ktoś mnie jechał, to raczej hierarchia, że tak powiem, jechania była taka, że dzieci jechały mnie dużo częściej, ale
A pamiętasz jakąś, nie chcę teraz oczywiście przywołać najbardziej traumatycznych, ale jakiś taki, że usłyszałeś tak, Okej. Całkiem sprytne, nie?
A nie, to wielokrotnie, w sensie naprawdę bardzo często to było bardzo śmieszne i bo to też jest, ale to jest specyficzna sytuacja, jak się dużo lat uczy, tak jak ja, <laughs> stary człowiek, dziaders. Nie no, w każdym razie chodzi o to, że jest takie bardzo subtelne coś, że albo jest super z klasą, którą uczysz i wtedy wszystkie żarty zajebiście wchodzą i pomagają w lekcji, bo jest wesoło, albo jest źle i wtedy te żarty są takie, że masz ochotę zajebać tego człowieka, który to robi i to niszczy wszystko. A jako że z wieloma klasami miałem dobre układy, to te żarty fajnie wchodziły i często one były śmieszne, tylko że najczęściej były chyba śmieszne wtedy, ale na przykład kiedyś trzech chłopców zadało sobie olbrzymi trud, bo wycięli literkę W, literkę T i literkę F z kartonu bardzo dużą i kiedy opowiadałem o Kartezjuszu, to pokazywali what the fuck.
No.
Jakby, zobaczcie, jakie sprytne.
I im się jeszcze przydało na WF.
Tak, tak, oraz na zajęcia z tynku.
Też i też na technikę, tak się tak?
Na technikę dużo lepsze niż tynk, bo <laughs> zwłaszcza, że nie ma zajęć z tynku.
A.
A powinny być.
Ale
No tu na przykład nie, ale faktycznie. Kiedyś był taki przedmiot, technika, nie? To było jakby miało uczyć i się głównie robiło sałatki, tam kanapki.
Tak. Ja chodziłam do sióstr Felicjanek.
I co kto zjadł.
ha?
<laughs>
<laughs> Przepraszam.
<laughs> Tam nie jedli. Tam, no, nieważne. Ale ja miałam podział, że dziewczynki miały gotowańsko w kuchni, a chłopcy z młotkiem ganiali.
Aha.
Ja byłam oburzona.
No ale to ja tak było w mojej podstawówce też, tylko że ja jestem rocznik
Też tak było. No ale właśnie, ja jestem
I te dwa,
79, więc w ogóle
92.
wasze dwa, a no bo jesteś ten, ale to te dwa światy się spotkały podczas bicia schabowych po
królestwo patriarchatu.
Tak.
prostu.
<laughs>
Dokładnie.
Bartosz Zalewski.
A myśmy mieli imadła. W sensie, mieliśmy, w sensie, że na naszej pracy technice faktycznie był taki, no to naprawdę była szkoła podstawowa taka powiedzmy starego typu, że tam na przykład WF-ista bił i tak dalej.
What? Tak.
W sensie jakby no
Mój rzucał kluczami.
tradycja polskich szkół. No i myśmy na pracy technice naprawdę było tak, że dziewczynki, bo raz trafiliśmy do dziewczyn, bo było jakieś zastępstwo. Nasz technik, nasz pracotechnik, nasz zachorował.
Mhm.
I widzieliśmy, że one faktycznie gotują, robią kanapki, a my mieliśmy imadła, w których żeśmy coś tam wykrawali. Raz zresztą moi koledzy wyrzucili te imadła za okno, było to nawet zabawne, tylko tam się <laughs> bawiły dzieci z młodszej klasy pod tym oknem i był wielki skandal.
Jasne. Bo jak już no, trafiły w te imadła, ale przy okazji się dowiedzieliśmy kilku szczegółów, gdzie ukryły złoto te dzieci, bo można... Dobra, nie będę już o przesłuchaniach, ale ciekawy taki podział, bo wybacz, jeszcze raz wspomniałeś, rzeczywiście to rocznik trochę wcześniejszy chyba od nas, bo to tak, no to już poważne doświadczenie.
Wcześniejszy. 7-9
Ale to też raz, że...
mam 68 lat. Nie no, ale...
A Grzegorz, a jak ty teraz nie ma gimnazjów, to ty masz pracę teraz?
<laughs>
Teraz pracuję w resorcie komedii.
Aha.
Świetnie mi idzie, zarabiam mnóstwo pieniędzy.
Jak?
Nie no, nie, ja w ogóle, bo ja odszedłem, jakby uciekłem jak szczur z tonącego okrętu, bo ja odszedłem w ostatnim roku gimnazjów, ja odszedłem z tej pracy, żeby zająć się <laughs> występowaniem i pisaniem.
Aha.
Świetna decyzja.
<laughs> No ale a co zostać w gimnazjach, no to bardzo nieprzyszłościowe jest było wtedy.
Wychodzę przed mój prom. To fatalnie, bo one <laughs> zostały całkowicie wygaszone.
A twoim zdaniem to w porządku, czy nie w porządku?
Że gimnazja?
No, dostały cios od seniority Zalewskiej. Nie wiem, czemu ją nazwałem seniority.
<laughs> Ona jest znana ze swojego takiego hiszpańskiego
Tak.
Temperament.
koloru.
Bo ona jest...
W sensie, ja pamiętam kiedyś na kursie salsy widzę, że ktoś tak super wywija.
Bo... Nie, bo ona jest ostra jak tabasco, non stop.
<laughs> No więc... <laughs>
To dla kumatych z rapu, z YouTube'a, kochani.
Tak jest. Poza tym by była seniorą, bo ona jest już jakby matroną swojego rodu Zalewskich.
Aha.
Się spotykamy zawsze w Dusznikach Zdrój.
O Boże, ona ma na nazwisko... A tak, tak.
Tak, jest moim gentilisem tak zwanym, niestety. To jest minus. A czy ty masz też jakichś ludzi, którzy się nazywają tak samo jak ty i na przykład to nie jest dość powszechne też nazwisko.
Nie jest zupełnie niepowszechne, nawet sprawdziłem w internecie <laughs> jako cyfrowy senior.
Tak. Fajnie, że powiedziałeś www i...
Tak, bo ja zawsze to mówię, bo podobno to wtedy się wpisuje strona. Ale generalnie chodzi o to, że ja sprawdziłem i nie ma Uzdańskich poza moją mamą i ciotką, która nie nazywa się Uzdańska. Jest nas dwójka. Jest dużo Uznańskich, ale Uzdańskich w ogóle nie ma, co jest dziwne, bo to jest nazwisko, które brzmi, nie jest to nazwisko typu Hyrbult.
Aha. Tak.
W sensie jest to nazwisko, które wydaje się, że jest dużo Uzdańskich.
Nie.
Nieprawda. Jesteśmy tylko my dwoje. Ja i moja matka.
Ciekawe. Gorzej jakbyś zajrzał i się okazało, że jest jedna osoba. To wtedy byś zaczął podejrzewać albo prawdomówność tego www internetu, albo kogoś w twojej najbliższej rodzinie.
Że jest jedna, czyli że ktoś w mojej rodzinie się naprawdę nie nazywa.
To by był, ale nie, no właśnie, to by był dobry, no nie mówię, że świetny pomysł, lepszy niż jaki jest, ale na jakiś kryminalny taki, nie?
Nie.
Że jakby przez nazwiska ktoś, wiesz, Joe Alex, tak jak kiedyś pisał swoje książki, to właśnie wyszukując po nazwisku się orientuje, o, jest 9 Kościkiewiczów w Radomsku.
Tak.
I potem gdzieś ta fabuła rusza, ale <laughs> nie wiem, trochę się sam zapędziłem, zamalowałem się w róg. <laughs> Tak to bywa. Wracając tylko jeszcze, czy, bo niektórzy tak mówią, wiesz, że doświadczenie uczenia dzieci to też się wtedy nie chce mieć własnych. Czy ciebie to też tak przekonało, że raczej o, może nie jest to Dobry czas na rozmnażanie się.
Nie, ja bardzo chcę mieć dzieci. W sensie, nie wiem, zawsze mam wrażenie, że jak mówi to mężczyzna, to od razu w naszym systemie jest to jakoś podejrzane, typu, że uruchamiają się żarty.
No zależy na której randce to mówi. To jest.
Tak, ja to mówię nawet nieznajomym osobom. Ja wolę, gdyby kiedyś do czegoś między nami doszło, to chciałbym, żebyś wiedziała, że chcę dzieci.
Ale tak. Dokładnie.
Szóstka o polskich tradycyjnych imionach.
Cudnie. Ale pięknie, już to widzę. Jadę
Mieszko, Grunwald. Nie no.
Bohdan, ale jadę 166 i nagle słuchaj, kochani, kochani.
<laughs> Ja tak czasami też w autobusach, bo nigdy nie wiadomo w sumie, co się wydarzy. A potem jest zaskoczenie. No, chcesz dzieci, Grzesiek? No, trzeba... Nie no, ja bym chciał mieć na przykład jedno dziecko, na przykład, bo są też inne przykłady, typu dwa. Dwa dzieci, ale bo ja w ogóle bardzo lubiłem uczyć w gimnazjum, w sensie oczywiście nie licząc tych takich klas, które były ciężkie, bo ja się nadawałem do takich klas, co mnie z góry lubiły.
Otyłe. A.
Do klas, <laughs> o Boże, <laughs> do klasy nie będę ciągnął tego. A natomiast generalnie, a jak była taka klasa, co trzeba ją było tak wziąć za mordę, to tutaj państwa strasznie zaskoczę, bo pewnie myślą państwo, że taki twardziel, wredny gość, a tu nie umiałem za bardzo. Jakby i to było czasami tak, że ja sobie myślę, mam iść do tej klasy i znowu będą, kurwa, rzucać tymi papierkami, naprawdę największe, w sensie, że po prostu co chwila co ktoś coś robi. Ja cały czas muszę mówić tam, kurwa, Rysiu, nie bij Maciej, i tak przez 45 bitych minut, 45 minut upokorzenia, więc jakby, ale było na szczęście dużo klas, które były takie, że je to interesowało i z nimi było super, więc to akurat bardzo lubiłem. I no tak, dzieci wiadomo, no dzieci też no najpierw są małe, jak zapewne państwo nie wiedzą czasem, <laughs> żebym uchylił trochę, tak, jestem ekspertem, jestem pajdologiem.
Ekspercka wiedza. Proszę notatki <laughs> robić z tego. <laughs> Wyraźnie. Tak, ale to interesujące. No to nie wiedziałem o tym aspekcie.
To ja może się wykażę, bo mi przyszło takie pytanie. A słuchaj, Grzegorz. A ty wolisz najpiękniejsze kłamstwo, czy najbrutalniejszą prawdę?
Chciałbym nadmienić, że sponsorem tego pytania jest Piotr Popek.
Przepraszam.
<laughs> Tak, uznałem, że jak tak zaintonuję, to będzie lepiej siądzie.
No, łyknąłem sobie napoju. Znaczy, no, to jest to pytanie, które jakby wydaje mi się, że poprzez pewnego rodzaju ogólnikowość, nie, bo to być może no, to będzie to z gatunku lamerskich odpowiedzi, która ani nie jest śmieszna, ani nic nie wnosi, czyli no jakby, ale no, to zależy chyba, jaki jest kontekst i w sensie
Nie szkodzi tutaj, wiesz, nie silimy się. No pewnie, że tak.
No tak.
jakby, bo w sensie, że na przykład jeżeli brutalna prawda to jest, nie wiem, Jesteś zerem, Grzesiek.
No ja tak też uważam właśnie.
No to po co? <laughs> Kiedy można powiedzieć, hej Grzesiek, super z ciebie gość i fajnie, że chcesz mieć dzieci.
No bez sensu.
Jakby i jeżeli tak to porównamy, to oczywiście fajniejsze jest najpiękniejsze kłamstwo.
No pewnie, że tak.
A jeśli na przykład brutalną prawdą będzie Hitler był zły, a kłamstwem fajny koleś miał sporo racji, to oczywiście wtedy wolimy... No może zapadła ciężka cisza. Wtedy wolimy prawdę.
Tak.
Mhm.
I co ciekawe, obie te dylematy w tych samych formach pojawiły się właśnie też na randce Grześka.
Tak, to...
<laughs>
Były deal breakerami. Ostatnie pytanie, będziemy powoli tutaj, bo też nam nawet trochę przygasili światło.
Ej, coś się stało?
Tak chyba, że tak czasem robią w knajpach, jakby chcą, żeby ludzie sobie poszli.
I chyba zaczyna, będzie... Tak, tak. Zaraz będzie muzyka z Oscarów też. <laughs> Ostatnie pytanie, może Martyna, może Cezary, ja się już nagadałem.
Nie, ja tylko do tego Hitlera bym nawiązał, mam żart, ale tak to pytania to nie mam.
Ja mam kiedy książka najbliższa, bo też jakby dużo piszesz, a wiem, że się szykuje premiera.
Aha, kochani.
Mickiewicz, takie rzucę hasło, rozumiem, proszę, kiedy, co, kiedy można zaglądać, można kupować, można zaglądać, można czytać, jak ktoś lubi, ja lubię, czytam sobie, czytam.
Dziękuję za to pytanie, Martyna. Nie no, jakby oszalała.
Umiem pytania.
Nie no, jakby...
Osiedla pytają, kiedy książka. Oj, to...
Ulice odpowiadają we wrześniu.
<laughs>
Nie no, jakby, tak, faktycznie książka ukaże się we wrześniu nakładem wydawnictwa Filtry, więc będzie z pewnością czysta. <laughs> Ale w każdym razie jakby no tak będzie i bardzo polecam. To jest książka o Mickiewiczu, który jest wampirem. Strasznie się tym jaram jako autor, więc to bardzo obiektywna opinia i no bardzo polecam. To wyjdzie we...
Ale to będzie taka targetowana, taka trochę przyromansowana, że on tam jakąś panią tam coś tam mówi do niej.
On mieszka z parą młodych ludzi i między nimi się robi kryzys, bo Kolo jest zazdrosny o Mickiewicza.
Mhm. Aha.
Że dziewczyna się nim fascynuje jako po pierwsze wampirem, a po drugie słynną postacią z polskiej kultury. Kolo nie jest ani jednym, ani drugim, więc jest zazdrosny. I są elementy romantyczne. Jest kryzys w związku.
Mhm.
Głównie jest kryzys w związku. No nie, to chyba nie jest romantyczne, to jest wręcz <laughs> antyromantyczne. Ale no jest kryzys w związku, jest jakby Mickiewicz i wampiryzm i to jest wszystko rymowane, więc w ogóle
Wow.
Wow.
wow, i szaleństwo.
I naprzemiennie jest, naprzemiennie niektóre.
Dajcie spokój.
Tak. My tu jesteśmy, wiesz, wychowańcy Wielkiej Bitwy Warszawskiej, to my docenimy czasem właśnie takie złożone.
Tak jest. A jeszcze właśnie chciałem nawiązać do tego filtra, bo mi się dzisiaj śmieszna historia przydarzyła. Słuchajcie, idę sobie z moim ziomkiem. <laughs> Jezu, przepraszam. Jezu, Bartosz, bo ty mnie tak strofujesz, że ja już się... Ja się czuję...
Ja wziąłem trochę powietrza na zapas.
Aha, nie, no bo słuchajcie. No dobra, ocenimy mnie później. Bo on miał taką dziwną maskę właśnie z takim, zawsze mnie zastanawiały, bo są takie droższe z takimi jakby klapami, nie? I on mówi, że to jest taki filtr. I ja się zastanawiałem, że fajnie by było, jakby w tej masce był taki, jak w Elemach, taki filtr, że się klika i macie mentolowe.
Tak, dobry pomysł.
Fajne to by było.
Też kiedyś właśnie z ostatnim gościem, który się tu pojawi, wymyśliliśmy właśnie takie same klikane kabanosy. Właśnie.
Ale na mentolowo czy czosnek na przykład?
<laughs> Nie, na zdrowy, na mięsny i bezmięsny teraz
Konserwanty.
A, o.
jest ten. Bardzo polecam.
O ja przepraszam, ja wiem, że już mój czas powoli się kończy, ale chciałem totalnie to powiedzieć.
Nie, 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 nie. Twój czas się zaczyna dopiero, Grzegorz.
Tak, dopiero pokażę wam wy gnoje, które we mnie nie wierzyły. Będziecie się wygłasić jak psy.
I tak o
Nie no, generalnie, nie no, chciałem powiedzieć, że jadłem ostatnio, to nie wiem, czy to nawet wolno, żeby to było w podcaście, ale jadłem no, jednej z polskich firm bezmięsne kabanosy.
Tarczyńskiego.
Tarczyńskie ostatnio, Boże, to było wspaniałe, że tam, nie wiem jak to było, że Piotr T., właściciel, nie, to Wierzejki, nie, to jeszcze inny, to Henryk Kania, tak, Henryk K., właściciel zakładów wędliniarskich, Henryk Kania został, to było bardzo śmieszne wtedy.
Aha, tak. Nie. Jesus. Tak.
A że było Henryk K., że...
Tak, bo to było tak jak kiedyś, wiele lat temu, co pamiętam ja i pewnie już nikt tutaj, bo <laughs> jestem bardzo stary, było syn prezydenta Sławomir W., kiedy
Rozumiem.
Tak.
Sławomir W. i to było mniej więcej tego typu, a ja chciałem powiedzieć, że te kabanosy bezmięsne, bo ja myślałem, że ja jem jakby w celach ideologiczno-etycznych, żeby nie jeść mięsa, ale to nie będzie dobre, że będę się czuł fajnie etycznie, a tymczasem one były pyszne.
Są bardzo dobre, tak, no.
Niewiarygodne to było, były naprawdę dobre.
A i czułeś się wtedy, jakbyś robił mniej coś dobrego?
Tak.
No i to możemy polecić.
Kumam.
Wszystkie książki Grzegorza powinny być dostępne gdzieś tutaj, ale też zamówiliśmy pałę z O, tu.
Jak tutaj klikniecie w to okienko. O tu.
To możecie uciec. <laughs> Nie, nie. Dziękuję ci bardzo serdecznie za wizytę.
Dziękuję bardzo.
Wielkie brawa.
Brawo!
Naszym gościem oczywiście był Grzegorz Uzdański.
Brawo, Grzegorz! Dzięki, Grzegorz.